To mogą być historyczne nagrania.
Nie urwie się? Nie. Weź mi tak poświeć z góry, jakbyś mógł. Cześć, dzisiaj całkowicie spontaniczna akcja. Akcja, którą można nazwać Dniem Ratownika albo Wieczorem Ratownika. Niedzielnym Wieczorem Ratownika. Jest ze mną dzisiaj Radek. Cześć, Radek. Czekaj, Radek.
Witajcie. Dzisiaj mamy dzień ratownika, no raczej wieczór, bo zeszło mi się cały dzień, gdyż jeździłem syreną po okolicy Grójca. I zaczynamy szarpać zastawę 1100p z 82 roku.
Okej, ale co to w ogóle? Co to za akcja?
To jest w ogóle taki dosyć spory spontan, mianowicie dostałem cynk od kolegi, że znalazł jakiegoś grata na mieście. Ten grat na mieście miał nalepki z znanych rajdów, jak Nity i Korozja. I po tych nalepkach znaleźliśmy właściciela. No i właściciel chciał mi ten samochód sprezentować.
Czekaj, bo może do mnie ktoś dzwoni zaraz. Poczekaj. Może kolejny samochód się znalazł. Poczekaj.
<laughs> Także auto miało nalepkę z pewnego rajdu. A że towarzystwo starych gratów jest dosyć wąskie, udało nam się odnaleźć właściciela. I właśnie teraz z nim próbujemy otworzyć auto, które po kilku latach postoju nie chce się poddać, mianowicie drzwi się nie chcą otworzyć.
Dobra, laweta już jest gotowa.
<laughs> Laweta już gorąca.
Tak, laweta jest gorąca, to chodźmy do samochodu.
Chodźmy do grata.
Dobra.
Już można?
No, mów.
Dziadek już siedzi w środku. Mianowicie wszedł przez bagażnik, ponieważ żadne drzwi się nie otwierają.
Okej.
Ale spróbujemy nią dzisiaj odjechać, może nie o własnych siłach, ale jesteśmy na dobrej drodze. Powietrze w kołach jest,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dużo mchu jest i podłogi nie ma. <laughs>
Aha, nie ma.
To co?
Postaw lampę na masce
Myślisz, że
I jedziemy. Czekaj, zrobimy reflektory.
i jedziemy.
Dobra.
Jest reflektor, może być centralnie. Proszę bardzo, elegancki jest.
Mhm.
Teraz potrzebujemy paru koni mechanicznych, mniej więcej dwóch. No. To co, z dwójki? Odpala? <laughs> O, ślisko.
No te owoce tu nie pomagają.
To podjedź do lawety, potem ją po trochę podciągniemy.
Tak.
Dobra. Teraz do tyłu weźmiemy ją trochę. No ja wystarczy. Dobra, już dalej nie. Tak. Czerwona krwista zastawa. <laughs> Dobra, zostaw na razie.
Jest tam w ogóle za to złapać?
Złapiemy zawahacz. Dobra, teraz trzeba do lewej dać.
Co?
Skręcić trzeba będzie. Dobra, skręciłem koła.
Sięgnę do kierownicy w razie czego, od z tyłu.
Tak? No to wiesz, to wciągaj, tato.
Mhm. Chcesz drugą lampę?
Nie, nie, nie. Jest teraz pytanie tylko po co?
No.
Szybko, szybko, zanim dotrze do nas, że to bez sensu, tak? <laughs> Jutro będę myślał. Dobrze, że jest noc, to się i tak nie boję. A jest czego?
A to
Tam coś
Nie stało
To ile ona mogła tutaj stać już?
No wygląda jak na jakieś 5-6 lat gnicia pod chmurką.
4 lata.
4 lata.
4 lata.
Nie jeżdżona od 5.
Można powiedzieć garażowana pod chmurką.
Ale była cały czas zamieszkana. <laughs> To jest jakieś zwierzę.
Nie urwie się? Nie.
Aha. O.
Lewo, lewo!
Dawaj, dawaj.
Nie, ale linę musisz przestawić, linę. Tu, linę na bębnie.
Aha, wiem.
Nie.
Zaraz podejdę.
Podejdź, bo ja nie dam rady. Wiesz, o co chodzi?
Tak. Dobra, stop.
Starczy?
Na razie starczy.
Ale trochę mało jeszcze.
Dobra, dobra jest.
Dobra, ja będę chował na jazdy.
Może dzisiaj jeszcze Jawę przywieziemy.
Jawę? A co jest?
Ponieważ od paru miesięcy kolega remontuje mi skuter Jawa 20.
Mhm.
Jest taka piękna noc. Szkoda byłoby ją tracić na tylko jednego grata. Ale o tym później.
Tak.
Bo ja też wziąłem.
Tak, wziąłem jakby co wypełnione z moimi danymi, a ja...
A, już. To już ci daję swoje. Kurczę, flaszkę sobie miałem wziąć, zapomniałem. Przepraszam. Będę właścicielem.
Gratulacje.
Bardzo mi przykro. <laughs>
Pani już zapakowana, więc wiesz, można jechać do domu.
Jeszcze zrobi wiele, wiele setek tysięcy kilometrów na kołach innej lawety. <laughs> Mam ile procent baterii? 5%. Dobra, może telefon mi nie padnie. Zobaczymy, czy się uda odebrać jeszcze jawkę. Tylko że ona jest za Wisłą. Najwyżej zepchniemy ją po drodze do Wisły. <laughs> Dobry wieczór, panie inżynierze. Jakie tam możliwości są na dzisiaj? Ja jestem gotowy, już mogę jechać z Wyrzeciona do ciebie. Aha, czyli dzisiaj nie ma przygody. Czyli wrażeń jazdy syreną 300 km, Wartburgiem i targanie zastawy musi mi na dzisiaj wystarczyć. Aha. Tak, tak, ja już mogę do domu jechać, bo tu zastawa robi kolejne centymetry na lawecie. O. Dobra, rozumiem. Oki. Dobra, to nie. To innym razem. Dobra, powodzenia. Dobra, na spokojnie, damy radę. Dobra, kończę, bo tu muszę jeszcze złapać ją, żeby nie złamała się, nie spadła z lawety, żeby wiatr jej nie zrzucił. No, hej. No niestety, to jawy dzisiaj nie będzie.
Mhm.
Ale może tutaj upamiętnię tę chwilę.
Robisz zdjęcie?
To zaciągnąć ją do koła?
Jeszcze jak jest w jednym kawałku. Tak, tak.
Co?
To mogą być historyczne nagrania.
Tak.
Ponieważ to auto może w całości nie dojechać te 20 km do muzeum.
No dlaczego? <laughs>
<laughs> Spójrzcie na tą linię progu, znaczy
No wiem.
Finezyjnie.
<laughs> oraz drzwi. Dolne krawędzie są zaskakująco intrygujące. Przypominają trochę ciasto francuskie. Ale na przykład, zwróć uwagę, wydech jest chyba nowy.
No.
Albo był. Są piękne zaślepki z logiem zastawy. Lustereczko. No, będzie pan zadowolony.
Nie poszło.
Czekaj, bo ta szyba wpadła, a niepotrzebnie.
Tak. No trudno.
O, a ja tego do kierownicy sięgnę.
Czekaj, bo tu nie ma korby.
Ale tam jest chyba ta tapicerka odłazi, to można ją wyciągnąć.
Dobra, to ja ją przypnę.
No dobra, to ja zmykam w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Bawcie się dobrze.
Bardzo mi przykro. <laughs>
Tak, no właśnie. Współczuję. Na razie.
Na razie. Zaraz.
Pasami jeszcze?
No spróbujemy trochę przypiąć, ale chyba za koła, bo za nic innego się nie da złapać.
Obowiązkowo. Nie, za progi bym nie próbował. Za progi bym nie próbował, bo to...
Niepewne.
Może być tak, że w pasach te progi zostaną, a samochód spadnie.
Może, a...
To jakie rokowania? Myślisz, że to będzie do ratowania, czy będzie do na części?
Nie, myślę, że na części mamy drugą taką z 78, której też w sumie miała ciekawą historię zakupu. Mianowicie, kiedyś jechałem gdzieś, o, ktoś tam dostaje kawałek samochodu.
Coś odpadło.
Upolowałem pewnego pana w Radomiu. Goniłem go przez całe miasto, dogoniłem go i po miesiącu mi sprzedał samochód.
Aha.
I do dzisiaj się nim cieszę, znaczy samochodem. <laughs>
O, ho, ho, ho. No piękne, nawet ma otwory wentylacyjne. No nasz przegląd ma.
Właściciel nic nie mówił. <laughs>
Tak jest. Nie wiemy, kupiliśmy w ciemno.
Ale już uciekł, bo się bał, że się rozmyślimy.
<laughs>
Nie no, super. No to są zawsze przygody. Spotyka się ciekawych ludzi.
Tak.
Nawet sprzęt. Dobra.
Tam na przewody hamulcowe uważaj.
Dobra. Właśnie brakuje. Gdyby stała dalej, to byłoby łatwiej te pasy zapiąć.
No ba, wiem.
Tu brakuje oczek.
A ty jakoś przewrót. Czekaj, tu były jeszcze puste haki można było.
Tak, tak, ale na tym pasie nie ma.
Ale może wywlec i włożyć.
Tak, trzeba będzie.
Znaleźć?
Nie, nie, już nie dzisiaj.
Nie?
Nie.
No jak zrobisz?
Dam radę.
Aha. No na biegu tak, ale nie musimy wrzucać, no. Chcesz wrzucić?
No może nie, czy na jazdę zwinąłeś?
Po co, no?
Dobra, to lecimy.
Ale biegi chodzą.
Już.
To co, jedziemy, tak?
Dobra.
No dobra,
To
Ja mogę
to wóz.
jedziemy.
prowadzić, ty będziesz nawigował, no.
Dobra, to lecimy do naszego
To lecimy.
Tak, to musimy zawrócić.
muzeum. Także zobaczymy, czy dojedzie w całości, jak już wspomniałem.
Czekaj, to mi...
Wzbogaci nasze bogate zbiory rupieci. <laughs> Może postawimy ją koło Syreny Cabrio, ale o tym później.
Czekaj, zaświecimy.
Tu trochę lampy mi popadały.
A.
Niestety jeszcze, kurczę, kupiłem już nowe, ale nie zdążyłem założyć. Także zastawa dojechała, trafiła na nasze cmentarzysko, czyli skład pojazdów mocno zużytych, który znajduje się pod płotem, a zasłania je zawsze Avia.
Dobra, to pokaż, co tu masz. Samochód będzie czekał na swoją kolej, nie? Albo też na swoją kolej pod szlifierką.
Pod szlifierką.
No ale co to znaczy uratowany?
Znaczy uratowany, czyli już nikt go nie zdemoluje byle jak na ulicy. Natomiast zajmą się nim profesjonaliści z Muzeum Techniki. Myślę, że pierwsza rzecz to jutro już, jak nam noc ustąpi i odkryjemy wreszcie uroki tego pięknego, omszałego wehikułu. Spróbujemy ją uruchomić, bo to zawsze sprawia najwięcej frajdy. Natomiast co do dalszych losów, może posłuży za dawcę dla naszej pięknej pomarańczowej zastawy.
Mhm. Gdzie stoi ta pomarańczowa?
Chodź, to ci pokażę.
Dobra.
Stoi u nas, musimy minąć Wartburga, przejść koło Daci.
Dobra. Będziemy musieli zrobić to w dzień następnym razem, ale dzisiaj był szczytny cel ratowania.
<laughs>
Czekaj, idziemy. Mhm.
Już tutaj jest nasza szopka, w której stoi syrenka, na którą dzisiaj jeździłem.
No, no. Mhm.
Tam są jeszcze inne samochody. A tu chyba jest, tu jest zastawa, o której wspominałem wcześniej.
Mhm.
Rzeczywiście zastawa jest w stanie, uważam, no naprawdę eleganckim.
Ona była w takim stanie, czy ją ratowałeś?
Tak, nie, ona była w stanie perfekcyjnym.
Okej.
Jedyne to miała chyba zarysowane lewe drzwi, były malowane, no i oczywiście opony.
Mhm.
Tym samochodem byłem na rajdzie radomskich klasyków miesiąc temu w Starachowicach.
O, trochę bałagan jest jeszcze <laughs> porajdowy.
No.
Udało nam się zająć piąte miejsce na 35 aut, no mimo awarii pompy paliwa, którą po prostu wystrzeliły zaworki, musiałem ją w trakcie rajdu naprawiać, ale się udało i ukończyliśmy rajd i nawet wróciliśmy mimo silnej burzy, wróciliśmy na kołach do domu 150 km, więc było super.
O. To ja powiedz mi, ile samochodów w sumie ratowałeś, a ile kupowałeś w takich? Jesteś w stanie?
Czy jestem w stanie wymienić? Na pewno P70, która stoi tam za motorowerami, zaraz możemy do niej spróbować dojść.
Mhm.
Samochód był kupiony w stanie dosyć złym. Blacharsko, znaczy blacharsko, <laughs> tam bardziej stolarz i jakiś laminator byłby potrzebny.
Mhm.
Nie zostało nic ruszone. Natomiast mechanicznie, czyli silnik, łożyska w kołach, przewodów hamulcowych nie ma, ponieważ hamulce są na linki. Zostało wszystko zrobione i pełna elektryka. Więc generalnie ten wóz nie wygląda, a jest normalnie jeżdżący, no bierze udział.
Mhm.
To akurat dzieci rowerów nastawiały troszkę.
Mhm.
Brał udział w kilku już produkcjach i jeździ. To jest właśnie ta piękna petka. Ona przestała na zachodniopomorskim 40 lat w garażu zbudowanym z bramy wjazdowej do kamienicy. Obłożona deskami, zawalona, zapomniana przez świat. I tak naprawdę to ją uratowało. Natomiast auto, które wyremontowaliśmy całkowicie, no i myślę, że to jest też taka no, perełka, <laughs> jak to się brzydko mówi.
Wizytówka, nie?
Wizytówka, no wisienka na torcie, bo jest wiśniowy. Jest to Mikrus z 59 roku. No i rzeczywiście auto było rozebrane podwozie nadwozie od płyty podłogowej odkręcone. Nowe opony, produkcja 2018 rok. Przyjechały do nas ze Sri Lanki.
Wow.
Ale nawet bieżnik się zgadza. Wnętrze całe uszyte na wzór oryginalnego. Auto oczywiście sprawne, jeżdżące. Zaliczyło nawet nagrodę w Muzeum PRL-u w Sępólnie jako najciekawszy pojazd.
Wow.
<laughs>
U Marcina.
Tak, dokładnie. U Marcina Gulki, który prowadzi bardzo fajne muzeum. Teraz widzieliśmy się tydzień temu, ponieważ dostał od pana Janusza Płońskiego maszynę do pisania, na której został napisany scenariusz serialu Alternatywy 4.
O.
A tutaj jest Syrena R20, 78 rok. Stan oryginalny zachowany, pojazd nieremontowany, jedynie plandeka przybyła, bo już tamta się porwała.
Mhm.
Oryginalna tapicerka, oczywiście auto sprawne jeżdżące.
Mhm.
I raczej jej remontować zewnętrznie nie planujemy.
Tak, to ona. Zgniła zastava 1100p, którą niedawno pokochaliśmy. Ale już się rozstajemy. A co się z nią stanie, to zobaczycie za chwilę. No i znowu droga. Tym razem jedziemy do Lublina. To zastawa chyba dotarła do celu.
Weź, Radek, tam z tamtej strony koło skręć.
No, w prawo.
Tam to z prawej. Poczekaj, ja pójdę. Ja pójdę już momencik, moment.
Nowy właściciel co powie na temat samochodu?
No całkiem w porządku, no coś zrobimy z tego, uratuję na pewno więcej innych zastaw.
Chyba koneser jakiś, bo widzę druga stoi. Nie spodziewałem się, że tak krótko będziemy mieć tą zastawę, ale trafił się pasjonat, który nie mógł po prostu wytrzymać bez tej zastawy. Także będzie pan zadowolony.
Będzie na pewno.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs>